Siema, elo widzowie, dzisiaj pokażę wam, jak zdobywać darmowe robuxy z grupy na Discordzie. Polecam ten sposób, naprawdę to jest najlepszy sposób, jak widziałem, na zdobywanie darmowych robuxów. Zachęcam was, słuchajcie, już pokazuję, jak to wszystko działa, ale jeszcze przed tym chciałem was zachęcić do zostawienia subika na tym kanale z dzwonem oraz lajka, jeśli możecie. To mnie bardzo motywuje do nagrywania dalej, a my jedziemy z poradnikiem. Link do tej grupki macie oczywiście w opisie, zachęcam do dołączenia. Ok, a więc jak już dołączymy do tej grupki, to działa to w taki sposób, że musimy tutaj zapraszać osoby ze swojego linku i za to dostajemy robuxy. I za jedną osobę, która dołączy z naszego linku na, tą, na ten serwer, dostajemy siedem robuxów, aż siedem robuxów, bo za dziesięć osób już mamy siedemdziesiąt robuxów, więc naprawdę super. Mi się to bardzo podoba i ta grupa, i, i ten serwer naprawdę wypłaca, sam to testowałem niedawno, on serio wypłaca te robuxy. E, a więc ja, jak to zrobić po kolei, jak jesteście tutaj nowi, to pokazuję wam, e, jak to wszystko działa. Jak sobie wejdzie, jak sobie wejdziecie na ten serwer, to klikacie sobie tutaj na tą nazwę i zaproś osobę. I tutaj macie taki link, klikacie sobie edytuj link z zaproszeniem e, i klikacie sobie wygasał nigdy i maksymalna ilość użyć bez limitów. Klikacie wygeneruj nowy link i kopiujecie sobie ten link. I teraz to możecie wysłać do znajomych. I jak dołączą z waszego linku, to dostajecie siedem robuxów na wasze konto, znaczy na, na konto na Discordzie. Takie zaraz wam pokażę, jak to, jak to sprawdzić, ile macie robuxów i jak to wypłacić. A więc tak, jak, jak już przykładowo wys-, wysłaliśmy to do jednej osoby albo do paru osób, no to jak teraz sprawdzić właśnie, ile osób to weszło i ile mamy robuxów do wypłacenia. E, musimy sobie wejść tutaj na kanał komendy i na tym kanale musimy wpisać na czacie kropka in w i t s. I w tej chwili nam taki bot pokazuje, ile osób weszło z naszego linku, ale jeśli ktoś wyjdzie, to nam to po prostu odejmuje tą, yy, odejmuje to, to wejście, więc no niestety tak to działa, jak ktoś wyjdzie, to, to to się odejmuje, ale i tak według mnie fajna opcja. Przykładowo jak mam takie pięć zaproszeń, no to mogę sobie za to wypłacić, to mogę sobie za to wypłacić aż trzydzieści pięć robuxów, więc według mnie naprawdę super opcja. Nigdy nie widziałem takiej, takiego sposobu, który dawałby aż tak dużo robuxów w taki łatwy sposób. Tutaj pra-, tutaj praktycznie nic nie trzeba robić, tylko to wysłać do znajomych. No i jak już to mamy, te, te robuxy, no to teraz jak to wypłacić? Musimy sobie wejść na kanał, musimy sobie wejść na kanał zgłoszenia i tutaj musimy wpisać właśnie taki coś, jaki inni piszą, czyli kopiujemy sobie od kogoś przykładowo takie coś i piszemy tak, i piszemy tak następująco. Tutaj na, na górze piszemy swój nick z Discorda, Pierwsze to co swój nick z Discorda sobie piszemy, więc piszemy sobie swój nick z Discorda. Dalej mamy nick z Robloxa, to piszemy sobie swój nick. Jeszcze jedna rzecz, którą wam za chwilę pokażę, bo musicie jeszcze dołączyć na grupkę w Robloxie. Zapomniałem wam właściwie o tym powiedzieć. Musicie sobie dołączyć na tą grupkę, zaraz wam pokażę, gdzie ta grupka jest. Ale okej, tutaj wpisujemy swój nick z Discorda, następnie wpisujemy tutaj swój nick z Robloxa, na którym właśnie dołączyliśmy do tego, do tej grupki w Robloxie. Zaraz pokażę, gdzie ona jest. Dalej piszemy, ile mamy tych zaproszeń aktywnych na swoim koncie. Właśnie tyle, ile nam tam pisało na tym, na tym kanale komendy. Jak to sprawdziliśmy, tutaj tyle piszemy, ile mamy ich aktywnych. Przykładowo ja mam ich pięć, więc tutaj wpisuję invites pięć, a dalej y, liczba robuxów za tej invites. Czyli jak mam pięć, to wypłacam sobie trzydzieści pięć robuxów za to. No i w tej chwili klikamy Enter i nam to się wpisuje. Ja to sobie później wypatrzę, wypłacę. Y, No i jeszcze oczywiście gdzie jest ta grupka, do której trzeba koniecznie dołączyć, bo inaczej wam tego nie wypłacą. Klikacie sobie tutaj Roblox Group, ten kanał, i tutaj macie taką grupkę. Klikamy sobie na tą grupkę i dołączamy sobie do tej grupki. No i w, no i w tej chwili, jak już zgłosiliśmy, że chcemy wypłacić te robuxy, no to musimy poczekać do około dwudziestej trzeciej, bo o dwudziestej trzeciej codziennie wypłacają te wszystkie robuxy z tych zgłoszeń na, na wasze konta, więc około dwudziestej trzeciej wam to powinni wypłacić tego dnia, co to napisaliście, więc wydaje mi się, że spoko opcja. Oczywiście wszystkie robuxy, jakie zarobię właśnie od was y, za wejście do tej grupki z linku w opisie, te wszystkie robuxy y, pójdą na konkurs na moim kanale. Y, dokładnie na następny konkurs na cztery tysiące subskrypcji, będzie już niedługo, więc y, no każdy tutaj robux, który, który tutaj zarobię y, z tego linku, pójdzie do was na konkursy. No i to chyba było na tyle. Macie link w opisie, więc zachęcam. Każda osoba to siedem robuxów w następnym konkursie, który tutaj dołączy, więc zachęcam. No i to na tyle. Siema.